Come on, come on. Got it. A pity there's no other way. Time for me to leave.
Ah! Hold a moment, Stern. There's something strange going on with the comm system. What the hell? Chief Corrigan, what's going on with the external comms?
I don't know. The ship, she's acting strange. Our bulkheads are wide open. We're inviting all the creatures aboard.
Get me back online, Chief. We got Harper's squad in the field.
Working on it, but I could use another pair of hands.
Defensive perimeter offline. Defensive perimeter offline.
Someone's screwing with us. Haste to all hands. Our plasma turrets just shut down. Martinez, I want our response teams to get those turrets back online.
Already on it, deploying now.
Corrigan, I'm coming to you. We need external comms back. Harper just lost it. Becker! Doc! I don't have time for this. What? No. That thing can't get out. The decontamination procedure. I have to launch it before it leaves.
Tak, trochę pechowo nam to wszystko wskoczyło. Nie byłem gotowy, że jeszcze to spotkanie nam się trochę przeciągnie, ale witam wszystkich. O, nie mamy żadnych specjalnych możliwości. Bardzo serdecznie z tej strony Corle i zapraszam na kolejną część przygód w grze. O, a gdzie mamy procedury? Aliens Dark Descent. A procedury są za nami. Łe, no to co tam? Kolega sobie czegoś szuka w szafie, tylko gorzej, że będziemy musieli pewnie uciec.
Come on, come on.
Be advised, starting decontamination procedure.
Corrigan! Corrigan, do you copy?
Hayes, what is happening?
There's a critter on the loose.
What? Where?
In the lab. I've managed to contain it, but with all the Marines deployed outside, we can't be too cautious. I need you to lock everyone in the armory now.
Will do. How about you?
Don't worry about me. I have an idea. If only I could grab those pheromones Becker was working on. That might lead it into the containment cell.
Myślałem, że pociągniemy go razem ze sobą na dno. Ale okazuje się, że może niekoniecznie. Gorzej, że nie mamy mapy tego miejsca. Dobra, chyba możemy biegać. Mam nadzieję, że nas nie usłyszy. Znaczy, mamy mapę, tylko nie znam tego miejsca, tak? I za bardzo nie mamy jak jej odpalić, bo kropka jest cały czas w naszym zasięgu.
All right, let's put this in the cell now.
A, idź. Co, z powrotem? Tak na cukierka go tu złapiemy? Kurczę, po tylu już doświadczeniach z łobuzem myślę, że możemy dać radę. Gdzie on poszedł? Oj. Oj. To trochę nieprzewidywalny ruch z jego strony. Coraz więcej takich. Ale dobra, nie widzi nas, tylko gorzej jak będzie chciał tutaj wbić. Co, cukierek i uciekamy. Gorzej jak on poczuje już te feromony i od razu ruszy. Na spację. Po ustawieniu detektor chemiczny wabi oznacza pobliskich obcych. Po chwili wracają oni do zwykłego zachowania, ale nadal będą widoczni na mapie. Okej. Czyli co? Ładujemy to i później gdzieś jakiś komputer, który to zamknie. Być może ten. Uda nam się zatem schować? Oby.
Am I really doing this?
Gorzej jak się razem z nim zamkniemy w celi. <laughs> To jest to jakieś wyjście.
Trap is set. If I stay here, I'm dead.
O, nawet dobrze trafiliśmy. Idealnie. Idealnie. Tak czułem, że to będzie ten komputer. No mamy doświadczenie z tymi tutaj obcymi. Tylko Baker nie będzie zadowolony z tego, co mu zrobiliśmy. Zniszczyliśmy ambitne plany.
It's working. Let's push that purge button now.
A.
I did it! I killed it!
Decontamination procedure completed.
Corrigan, the situation is under control.
Hayes? What did you just say?
Creature, it escaped. Tell me everyone is with you in the armory.
Yes, ma'am. Almost. Bookhard wanted to stay with the wounded in the med bay, and Becker's nowhere to be found.
Bookhart is in danger. I have to help her.
No kurczę. Zaraz zastanawiam mnie, czy to jest już nasza kolejna misja. Mamy w ogóle jakieś możliwości, żeby z nim walczyć? Żadnego sprzętu tutaj. Niespodziewanie to wyskoczyło, przyznam.
That bastard is in the vent.
O!
Jaki fuks! O kurczę. Znaczy, teoretycznie poszedłbym po korytarzach, bo zakładam, że chyba żadnych datapadów tutaj nie wyciągniemy, mam nadzieję, ale może tak, w każdym szybie jest. Uważaj. To co, on we wszystkich siedzi? To my mamy taki tu labirynt trochę. A gorsza wiadomość jest taka, że z doświadczenia już wiedząc, nie możemy za bardzo biegać, bo to jest praktycznie natychmiastowe wykrycie. Więc misja polega na tym, żeby omijać szyby. To chyba widzę kolejne. Na spokojnie.
Booker! You have to get out of there!
No way! I'm not leaving any wounded troops behind.
You don't understand there's something...
What's wrong?
Booker! Get out of there! No! Corrigan? Do you read me? Booker. She's dead.
Shit! Join us at the armory. We'll try to open the doors for you. Hurry!
Lepiej powiedzcie, czy wy tam macie... Możemy już biegać, czy nie bardzo? Może powinniśmy się spieszyć, czy dalej w szybach siedzi. Czy wy tam macie szyby wentylacyjne, bo tego byśmy nie chcieli. Ale najgorzej, że czuję się w tej misji jak w opcji izolacji już. Tak przywykłem do tego, że... Okej. Jest tu w miarę spokojnie, kontrolujemy sytuację, a okazuje się, że nie jest tak miło.
Okay, I'm on the other side. Let me in.
Damn! These commands no longer respond!
Quicker, Corrigan! Quicker!
I'm doing my best! Shit! I got it on the motion tracker. It's coming for you, Hayes! Go hide in the cryosleep room, now!
Super układ. Zakładam, że w zbrojowni mają czym strzelać do tego, a przynajmniej na to liczę.
It's blocking the way out. I have to find a way to divert its attention.
Nie no, idealny układ. Ucieknij z pomieszczenia, skorzystaj z komory i skorzystaj z komory. Porusza się. Kurczę, najgorzej, że stoi w miejscu. Stoi nam na drodze. Czy my jesteśmy w stanie... A tu jest jakaś komora. Tylko czy my jesteśmy w stanie tam podejść jakoś bezpiecznie? Nie wszędzie są te kropki. Ale nie, tu chyba ten sprzęt na szczęście zasłania widok.
Więc nie jest tak źle, może nawet lepiej jak się nie rusza. Tylko gorzej, że jak to już sobie odpalimy, będzie trzeba stąd uciekać, bo rozumiem, że zachęcimy go do podejścia, więc kolejny ruch będzie tu. Ruchy? Ruchy tu. Ciekawe, na jak długo go tam przyciągnie. No ale to nie jesteśmy w stanie. Dobra. Poszedł? Póki nas nie widzi. Bieg, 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 bieg za maszynę. <laughs> Chyba takimi małymi kroczkami musimy przemieszczać się dalej. Gorzej, że on jakby tu wracał. Dobra, dolecisz tu, dziewczyno, przetniecie sobie, o właśnie, drogę. Możemy więcej hipersnu? Nie, nie możemy więcej odpalać. Tyle, co nas widział. Uch. Jak to dobrze, że mądre to jak Baker. Możemy to tam zamknąć?
Corrigan, I'm out. What about this door?
Sorry, Hayes, something's wrong with our AI. It keeps locking and unlocking doors at random. The only one staying open is in the hangar.
That would be Becker. That lying snake. I have to stop him.
No nie jest to pomocne. Szczególnie, że nie wiemy, czy zamknęli w tamtym pomieszczeniu, czy jednak nie jest to już bezpiecznie.
Welded? Really? Corrigan? Looks like Becker sealed the access to the hangar.
Becker? Becker did all this? Great.
Just tell me where I can find a welder, okay?
Elevator M2 in the med bay. It's under maintenance. You should find some tools there.
Okay. Elevator M2 it is. That terminal. Better check those cameras to locate that creature.
No, zrobił się nam typowy obcy izolacja. Nie spodziewałem się czegoś takiego w tej grze. Ja jestem tu od strategii, a nie od stresowania się i wymijania przeciwników. Mamy widok na mapę. Szczególnie, że nie mamy. Tu go nie ma. Tu też go nie ma. Nie mamy detektora ruchu, który by... Tu chyba chodzi. Czy jest w dolnej części? O, nie, nie jest w dolnej <laughs> części, jest... Mamy, czemu? A, bo to jest kamerka obok nas. Ale to skoro on poszedł tam, to może my możemy iść tutaj. Nawet dookoła bym obleciał. No bez tego pikadełka to tu jest naprawdę przerąbane. Na słuch możemy chociaż to wziąć? Tam jest, dobra. Tylko teraz pytanie, czy on wszedł tam, czy wyszedł stamtąd? Może jak rzucimy na niego okiem tutaj, na korytarzu? No, wszedł tam. Tylko teraz tak, w którą stronę pójdzie? Ech. <laughs> Najgorzej jak tutaj się spotkamy zaraz.
W sumie mogłem z mapy, z kamery skorzystać. To jest kamera na nas. No nie widać go. Dobra, jest chyba tam coś było. Gorzej, że będzie trzeba jeszcze stąd wrócić jakoś.
Okay, now I can get into the hangar.
Niby fajnie, <laughs> ale gdzie jesteś? Nie ma go chyba tutaj. A zatem nie możemy... Dobra. JOLO! Słyszałem go za nami gdzieś. Ale to nawet dobra wiadomość, bo prawdopodobnie wszedł do pomieszczenia. A my mamy chwilę, żeby się tu odspawać, tylko to też swoje trwa. Powiedz, że jest... O, dobra. Och, myślałem, że będziemy musieli przeczekać i pilnować.
Becker!
Clean dispersal. We've only got a few minutes to take this ship.
The ARC! I must reach it.
Jak widać, są gorsze opcje niż obcy. Tylko teraz tak, jak my mamy... O, przebiegniesz? No dziewczyno! No!
Someone's here.
Musimy przejść jakoś pod ostrzałem. Niestety coś się blokuje ona na tych skrzynkach. Dobra, tu nie są w stanie strzelać do nas.
Almost there.
Gorzej, że teraz nam została ostatnia prosta, żeby się dostać. No, <laughs> mamy to.
She's in that ARC! Take cover!
That's far enough, Hayes.
Why? Why did you do it?
I owe an immeasurable amount of money to the company. Price needed the data and the ship. Turns out I could provide her with both and erase my debt. Finally. What is so funny?
Shit! I can't hide forever. But if I shut the reactor down...
Zdążymy uciec przed tym? Przyznam, że myślałem, że coś lepszego tutaj rządziło Bakerem.
Just need to get this reactor.
Czy prowadziło go, niż opcja niespłaconego długu. Ale cóż. Jak widać wystarczy. O kurczę, jak tu daleko. Złą ścieżkę wybrałem, ale znowu czuję się jak w obcym, tak? To jak w obcej izolacji też gdzieś biegaliśmy wokół podobnych urządzeń. W podobny sposób walczyliśmy tam w sumie przez całą grę. <laughs> Ukrywając się. Tylko że mieliśmy detektor ruchu, to też inaczej.
That's the console. By the way, Michael, this is a terrible plan.
Cold shutdown sequence in progress.
Fuck. I must lure it into the middle before that thing reboots.
Ale to co, to rozumiem, że mamy ta... Nie no, jest dobrze, jest dobrze, stój! Siedź! Czemu prowokacja? Ojej, to musi tam zejść jeszcze. Dół! Rozumiem, że jak nas zobaczy, to jest po ptokach.
Rebooting reactor in 10, 9, 8, 7, 6,
Jak będzie blisko, to wtedy... 10, 9. Chodź tu!
Come at me, you bitch!
5, 4, 3, 2, 1.
Gorzej jak znów przeżyło.
I did it!
<laughs>
Corrigan, I did it.
Oj tak, oj tak. Co to była za misja? O ile to była misja.
What the hell happened here?
Becker, our xenobiologist, he was in debt with the company, with Price. I think she placed him here. He set the damn creature loose so she could steal the Otago. I handled it.
That woman's a weasel. Should have quit long ago.
Yes? Who's to say you've quit now? Who's to say you're not another spy?
Ease down, Administrator.
I don't feel like easing down.
Look, Price tried to double-cross me too. I'll do anything for a rematch. You have my word.
The word of a Weyland-Yutani employee, and a professional killer at that.
Yeah, what's the difference with that sergeant of yours?
Do not bring Harper into this.
I'm sorry. How's he doing?
Not great. I have to check with Book... I mean, in the medbay.
You know what? Go see him. But remember, you want to bring Price down, I can help you get into Pharaoh's Spire.
It's gotta be worth a try.
Price is our only link to Cassandra, to the real Marlowe. But if you try anything, you go down with her.
I'll keep that in mind, ma'am.
Hello, Administrator Hayes.
Szybko zaufaliśmy, szybko. To lecimy zobaczyć, co tam w labie słychać. A nie, kwatery medyczne nas interesują.
Have a nice day, Deputy Administrator Hayes.
How's he doing?
We managed to stabilize him, but without Bookhart, I'm not sure for how long. Maybe we should just put him in cryosleep already and get the hell out of here.
Not until I get Cassandra from Marlowe. Harper needs his daughter.
Do you really think she's out there? Is she even alive?
She is. I'll find her. Stern offered his help.
That mercenary? Can we trust him?
Seems that Price knows where Cassandra is, and I don't see how we could get into Pharaoh's Spire without him.
Not much of a choice, huh? <laughs> I hate to say it, but you're getting better at this. Corrigan told me how you handled the critter. Ballsy move.
I did what I had to do.
Administrator Hayes? Are you up to going after Price?
What if I'm not? Don't worry. I'll be in the APC, keeping an eye on Stern.
All right, then let's do this. For Harper.
Yes, for Harper.
W sumie zabawne, że zamiast zawinąć się i uciekać stąd, to tak, no...
You got it.
Narażamy wszystkich, ale dobra, you got it.
We'll take care of this one.
Kto nam się przyda? McDonald? A widzieliśmy, że ta nowa moc strzelecka nie jest taka dobra. Myślę, że na wszelki wypadek Science, Sharp, a McDonald zobaczymy.
You got it. We'll take care of this one.
Na ile się wyliżę, na tyle się wyliżę, bo i tak chyba będziemy musieli lecieć dopiero kolejnego dnia. Po tych zamieszaniach, cóż, no właśnie, nie jesteśmy gotowi na więcej.
A good day to you, Administrator.
Możemy wbić do labu, zobaczyć, co tam odkryliśmy ostatnio.
Have a nice day, Deputy Administrator Hayes.
Zakłócacz roju, skraca czas etapu tropienia. A, że szybciej odpuszczają. Dobra, rozumiem, bo myślałem, że szybciej nas namierzają.
All right. Let's see what these organisms are made of.
No nawet wygodne, by nie trzeba było długo czekać na to. No i się ten poziom plagi nie przesuwa tak szybko. A, zmniejsza plagę na planecie o 1. Tę ksenotechnologię można badać kilka razy. Okej, tylko
Bye, ma'am.
Hello, Administrator Hayes.
o 1, czyli o 1 tu, czy o cały poziom, bo koszt jest naprawdę spory jak na to, co tutaj mają do zaoferowania, ale raz możemy zmniejszyć sobie o 1, żeby mieć w ogóle wykonany ten projekt
Have a nice day, Deputy Administrator Hayes.
Understood.
badawczy.
We'll do our research.
A, odblokowane. A, i można jeszcze raz. To już wiemy... <laughs> O, cześć kotek, na co
Bye, ma'am.
Hello, Administrator Hayes.
ksenotechnologię przerzucić. Nie, niestety tylko tutaj jedna kreska. Znaczy, patrząc na to, że z misji jesteśmy w stanie przynieść tego naprawdę sporo, to może warto kontrolować ten stan, żeby no te kreski gdzieś nam to nie przeskoczyły za daleko. Ale z drugiej strony, no nie wiem, takie mam mieszane uczucia co do tego. Czy w warsztacie wszystko już mam odblokowane?
Have a nice day, Deputy Administrator Hayes.
See you around.
Najgorzej, teraz nie wiadomo, co z tymi pakunkami <laughs> zrobić.
Hello, Administrator Hayes.
Ale myślę, żeby trzymać się podziału, inaczej, żeby nie zaczynać kolejnej misji, to chociaż rozpoczniemy kolejny dzień.
New objectives are awaiting your
You.
O, w ambulatorium kończą się zapasy. Lekarze proszą o materiały, które pozwolą im odpowiednio wykonać zadania. Nie, no to możemy dać zapasy, bo mamy ich nadmiar, ale w sumie ta opieka medyczna też nie będzie dla nas chyba wielkim problemem. No dobrze, w tym miejscu, tak, zamknij, chyba że coś jeszcze się wydarzy. Nie, w tym miejscu będziemy mogli polecieć na desant. Zobaczymy, ile z niego wyciągniemy próbek, bo może warto by było tę plagę trzymać na tym poziomie trzecim. Jeżeli pokonamy wiele stworów, to może i tak będziemy na plusie. Zobaczymy, jak wyjdzie, chociaż też trochę ksenopróbek potrzeba na wykonanie misji. Szczególnie przypuszczam, że ostatnia będzie na tyle rozbudowana, że fajnie będzie odpalić wszystkie możliwości, jakie mamy. Ale przekonamy się niebawem, jak to wygląda, a tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej hej!